Cześć Wam wszystkim, troszeczkę wieje, ale znów na placu sobie szaleję. Dziękuję za pozdrowienia, dziękuję za komentarze i przypominam, nie bawimy się rączkami, tylko klikamy łapeczki. Dobra, lecimy z tym sprzętem, panowie i panie, zaczynamy nagranie. Opelek Insignia wersja Innovation z roku 14, czyli już poliftowa. Wszystkie bolączki wieku dziecięcego w tym samochodzie zostały wyeliminowane, czyli już nie jest tak usterkowa jak z początków produkcji. Auto jest na Biksenonie, auto ma nawigację, auto miało dwóch właścicieli, do końca było serwisowane, przebieg 190 tysięcy kilometrów. 163 konie w dieselku, skrzynia manualna, szósteczka. Zobaczmy, jak ten sprzęt prezentuje się z zewnątrz. Co tutaj zauważyłem? Tutaj na halogenie, jak widzicie, jest leciutkie jakby przytarcie, może nawet pęknięcie. Szukamy już teraz, słuchajcie, na siłę tutaj na tym samochodzie, ponieważ cały samochód przemierzyłem miernikiem lakieru, jest w oryginalnym stanie, żaden element tutaj się kolorystycznie nie różni od drugiego. Niektórzy zauważyli, że w Audi A6 na ostatnim filmiku błotnik od strony pasażera był lakierowany. Tutaj mamy malutkiego wgniotka. Tarcze są w ładnym stanie. Co zauważyłem jeszcze na tym samochodzie, słuchajcie, tutaj brakuje chyba jakiejś osłony na tylnej wycieraczce, jest goła śruba. Tutaj na listwie chromowanej pod tą listwą widać, że zebrało się leciutko powietrze, może ma taką przypadłość. Na feldze tylnej są leciutkie przycierki, oponki jeszcze są w ładnym stanie. Tutaj na drzwiach jest malusieńki wgniotek, mam nadzieję, że kamerka mi to uchwyci. Są też czujniki martwego pola w lusterkach. I to by było na tyle, słuchajcie, co znalazłem tutaj z takich drobnych usterek na tym samochodzie. Poza tym auto prezentuje się jak nowe. Jest czyściutkie, jest pachnące, jest proste i wychodzi na to, że nigdzie nic tu nie było lakierowane. Ktoś po prostu o ten samochód dbał. Dobra, mam kluczyki od tej bryki, więc pokaż, kotku, co masz w środku. Powiem Wam, że ostatnio boję się nawet brać kluczyki od samochodów. Ostatnie 3 dni miałem strasznego pecha. Poniedziałek w BMW w połowie zacięła się szyba w drzwiach kierowcy, coś się przemieliło w mechanizmie, zatrzeszczało, szyba już się zblokowała.
Mówię do sprzedawcy, słuchaj, tutaj szyba nie działa, dostałem opierdziel, po co otwierałeś szybę? Oddałem kluczyki i dałem nogę z placu. We wtorek podobna sytuacja ze scenikiem, tyle że szklany duży dach. Otwarł się, ale nie zamknął. Po cholerę otwierałeś ten dach. Trzeba było nie dotykać, wszystko działało. Oddałem kluczyki i dałem nogę, słuchajcie. Wczoraj, pomimo że nie padało, w Audicy chciałem sprawdzić spryskiwacze i wycieraczki. Spryskiwacze działały, wycieraczki dojechały do połowy szyby. Zacięły się ani rusz. Po cholerę włączałeś wycieraczki, jak deszcz nie pada. Trzeba było tego nie dotykać. Także słuchajcie, najlepiej kupić samochód, nie dotykać, nie odpalać, nie otwierać, nic nie naciskać, obejrzeć z zewnątrz, kaskę wypłacić i wtedy będzie ok. Dobra, mam kluczyki, zaryzykujmy. Mam nadzieję, że dziś się tutaj nic nie stanie, że nie zatnę się w tym samochodzie, centralny zamek się nie zamknie i że nie będzie musiała mnie straż pożarna stąd wyciągać, ciąć z samochodu. Przy tym pechu, co mam ostatnio, wszystko może się zdarzyć. Słuchajcie, auto w środku, pomimo przebiegu 190 tysięcy kilometrów, jak widzicie, wygląda jak nowe. Praktycznie brak jakichkolwiek śladów zużycia. Do tego ładnie w nim pachnie coś ala czekoladkami, jakimiś tofifi. Ma fajny zapach w środku, jest czyściutkie i praktycznie brak śladów zużycia w tym samochodzie. Zobaczmy może jeszcze bagażnik, jak wygląda w tym sprzęcie. Coś, Nygus, chyba się pospieszyłeś. Przytrzymaj ten przycisk z procy karmiony, bo znowu coś się popsuje. Słuchajcie, już wszystko dotykam normalnie. Zabieram się jak jeż do pizdy normalnie. Tak to wygląda. Nie chcę tutaj nic trzymać, za dużo kombinować, bo znów coś popsuje. Klapa się nie zamknie, powiedzą normalnie, że wandal jestem jakiś samochodowy. Nikt nie będzie chciał mi samochodów do testów pokazywać dla Was. Wszystko tu jest, słuchajcie, sterowane, jak widzicie, elektronicznie, dotykowo. Temperatura. Kierownica wygląda jak nowa. Jest wielofunkcyjna. Zobaczcie, zegary są ala virtual, coś w Audi. Skrzynia szósteczka, nie wiem, czy Wam mówiłem. Jest wejście USB, nawet podwójne i AUX. Podłokietnik obszyty w skórze. Dekory ala drewniane. To co, może odpalmy tego sprzęta? Mam nadzieję, że nie strzeli rozrząd albo nie puści linka przy otwieraniu maski się nie zerwie. Przy moim pechu ostatnie dni. Kluczyk. Sprzęgło Nygus.
Pali praktycznie na strzała ten samochód. Pracuje równiutko, bez zająknięcia wszystko tutaj. Słuchajcie, zobaczcie, temperatura, wszystko tutaj jest dotykowe. Nie ma tylu klawiszy, co w wersji przedliftowej. Silniczek pracuje równo, więc otwórzmy maskę, zobaczmy, jak wygląda pod spodem, czy był szykowany na sprzedaż. To auto wygląda naprawdę na zadbane. Chyba tutaj wiele nie musiało być poprawiane w tym samochodzie, żeby został wystawiony do sprzedaży. Zamknijmy drzwi, żeby mi się tutaj nie darły. Nic, zobaczymy, jak mi pójdzie otwieranie tego sprzęta. Silnik widać, że niemyty, suchy, pracuje równo, czyli nie był szykowany do sprzedaży. Tutaj macie nazwę autohandlu. A teraz Wam szybko jeszcze pokażę opis do tego samochodu. Piszcie koniecznie, co myślicie o tej Insignii, ponieważ uważam, że jest warta zainteresowania w tym stanie. Ciężko samochód znaleźć, żeby był tak zadbany. Cena ostateczna, sprzedawca powiedział mi 7000, ponieważ już cenę zredukował. Tutaj macie opis samochodu. 7000 do oddania. Ale jak sami zauważyliście, auto jest naprawdę pedantycznie zadbane. Mucia bene. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o łapeczkach. Pozdrawiam Was wszystkich i widzimy się w kolejnym nagraniu. Mam dzisiaj widocznie farta, nic się tutaj głupiego nie przytrafiło.